Witam. Dzisiaj pokażę Wam, a raczej spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest lepsze, tłumacz czy chat GPT. Ja znam odpowiedź <laughs> na to pytanie, przynajmniej moja subiektywne odczucie, ale zobaczymy, co Wy na ten temat sądzicie. Przygotowałam sobie prosty tekst i tutaj teraz poprosimy czat, żeby nam przetłumaczył. Przetłumacz, ja władam językiem niemieckim, więc robimy na język niemiecki. Przetłumacz na język niemiecki następujący tekst. Błędy można robić, nie ma problemu. I zobaczymy, co nam powie chat GPT. In der Altenpflege in Deutschland stehen polnische Betreuer vor vielen Problemen. Może dam Wam tak, żebyście widzieli też ten polski tekst. Ok. Prawidłowo przetłumaczone. Końcówki, wszystko prima. Meiner persönlichen Meinung nach sind die Verträge undurchsichtig und es fehlt an Respekt vor den arbeitsrechtlichen Bestimmungen. Umowy są nieprzejrzyste i brakuje poszanowania przepisów dotyczących prawa pracy. Teraz kolejnym problemem są choroby. Ein weiteres Problem sind Krankheiten wie fortgeschrittene Demenz, Alzheimer, Alkoholismus oder Schizophrenie. Man kann auch auf sehr anspruchsvolle Deutsche sowie unehrliche Agenturen treffen. Darüber habe ich in meinen Büchern Perły rzucone przed damy und Bezsilna opiekunka, czyli polsko-niemiecka beznadzieja geschrieben. Tutaj nie przetłumaczył tytułów. Ok, to jest nazwa własna, ale jeżeli chcemy wiedzieć dokładnie, co znaczyły te tytuły, możemy go poprosić. Przetłumacz również tytuły książek. I zobaczymy, co on zrobi. Perły rzucone przed damy, Perlen, die vor Damen geworfen wurden. Ok. Bezsilna opiekunka, czyli polsko-niemiecka beznadzieja. Tutaj jest taka dwuznaczność. Unstarke, a zobaczymy, czy on tak po niemiecku, unstarke Betreuerin oder die polnische Deutsche Hoffnungslosigkeit. Ok, tutaj już tej beznadziei, a bo ja też napisałam beznadzieja, bez nie napisałam w, dokładnie, bo tu powinno być beznadzieja bez W nawiasie, bo to też jest taka dwuznaczność, no nie? No ale przetłumaczył dobrze, <laughs> biorąc pod uwagę, że to ja zrobiłam tutaj byka i dałam źle nawias. Przeskoczę szybko na tłumacza, nie jestem pewna, czy będziecie to widzieli. Wprowadzę ten tekst i dam do przetłumaczenia i skopiuję Wam i tutaj na czacie wyświetlę, co nam mówi na ten temat tłumacz. I to napisał tłumacz. I teraz zobaczymy, czy będą byki. Po prostu, no, ups. Dobra, chodzi mi o to, żeby zrobić tak, żebyście widzieli, co zrobił tłumacz. To jest treść, którą napisał tłumacz. Bei der Arbeit in der Pflege in Deutschland stellen Pflegekräfte aus Polen vor vielen Problemen. Meine persönlichen, to tłumacz przetłumaczył? Że tak nawet. Ok. Meiner persönlichen Meinung nach sind intransparente, no to też nieprzejrzyste, więc prawidłowo, intransparente Verträge und die Nichteinhaltung arbeitsrechtlicher Vorschriften, intransparente Verträge. Widzicie, tu już troszeczkę <laughs> namieszał, namieszał. Ein weiteres Problem sind Krankheiten wie fortgeschrittene Demenz, Alzheimer, Alkoholismus oder Schizophrenie. Schizophrenie, nie wiem dlaczego schizofrenii tak napisał. Man kann sich auch mit sehr anspruchsvollen deutschen und unehrlichen Agenturen treffen. Überall das habe ich in meinen Büchern Perlen, die vor die Damen geworfen wurden und Bezsiła opiekunka oder Polnisch-Deutsch Hoffnungslosigkeit geschrieben. I tutaj widzicie, przetłumaczył tytuły, ale już tutaj z tym tytułem sobie nie poradził. Bezsilna, no, napisał, nie dość, że napisał po polsku, to tak nie napisał tak jak popatrzy, jak chat gpt sobie z tym poradził. Czat oddał też sens. Przetłumaczył unstarke, czyli stark, że starke, a w nawiasie unstarke, że silna i bezsilna, no nie? Więc tłumaczenie właśnie czat, tak o, tutaj jestem zdziwiona, że translator tak przetłumaczył poprawnie, jeżeli chodzi gramatycznie, bo mi się wydawało, że też robi duże byki. Ale widzicie, że już sensu nie wyłapie. Tutaj tak troszeczkę namieszał w tym zdaniu, tu namieszał. No i na koniec nie zrozumiał tej takiej tutaj dwuznaczności we zwrocie bezsilna. A chat gpt tutaj nie przetłumaczył tego tytułu, ale całość tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o treść, o znaczenie, to nie było w ogóle żadnych pomyłek.
Że ktoś, kto to przeczyta, nie musi się zastanawiać, o czym była mowa, podczas gdy tutaj, w tym fragmencie, nie wiadomo, o co chodzi, a w tytule, w tej dwuznaczności, no po prostu też wyłapał sens i sens właśnie użycia tego nawiasu, no nie? Takiej dwuznaczności. Dlatego ja uważam, że właśnie chat gpt, jeżeli ktoś pracuje w Niemczech, czy używa języka niemieckiego gdzieś tam w pracy, czy może na co dzień, czy gdzieś tam ze znajomymi sobie rozmawia w języku niemieckim przy pomocy translatora, fajnie jest jednak używać chat gpt, ponieważ on rozumie, jest inteligentny. No, chat gpt nie jest inteligentny, ale rozumie, powiedzmy, że rozumie treść, nie robi takich byków, jeżeli chodzi o Inhalt. Teraz mnie też, dobrze mówię, jeżeli chodzi o treść, o znaczenie treści, no nie? Dajcie znać, co wy uważacie na ten temat. Czy używacie czatu GPT do tłumaczenia, czy może korzystacie jednak z tłumaczy? Ja osobiście <laughs> oczywiście czatu GPT tłumacza nie potrzebuję w życiu prywatnym, ponieważ posługuję się językiem niemieckim dobrze, natomiast przy pisaniu treści w języku niemieckim korzystam z czata GPT, ponieważ jest po prostu <laughs> dużo szybciej. I tak szczerze mówiąc, jeżeli piszę, tworzę treści w języku niemieckim, to tak piszę na przemian. Czasami mu zadaję komendy po polsku, czasami po niemiecku. Miałam taką sytuację, ale to już mi się dawno nie powtórzyło, a w pewnym momencie kilka dni miał taką jakąś zawieszkę, ale wtedy bardzo dużo pisałam po prostu, bo opisywałam po prostu kategorie produktów i Boże, to chyba kilka tygodni, to nie chyba, tylko na pewno kilka tygodni opisywałam te kategorie po niemiecku. I on w pewnym momencie zaczął mi się buntować i mówił, że tworzy tylko treści w języku, który jest językiem wyjściowym. Ja musiałam go wtedy troszeczkę przychytrzyć i mówiłam, no ale wtedy już zaczynałam pisać po języku niemieckim, w języku niemieckim, jak chciałam właśnie, żeby mi coś napisał w języku niemieckim. I wtedy pisałam w języku niemieckim. No ale przecież moim językiem wyjściowym jest właśnie język niemiecki. I on pisał, aha, okej, faktycznie, przepraszam. I podawał mi tą treść w języku niemieckim, no nie?
Także śmiesznie, no chat GPT niestety czasami się zacina, ale wtedy nie wolno się poddawać, tylko po prostu no, go troszeczkę przechytrzyć, no nie? Albo nakierować, jeżeli mu wydajemy złe polecenia, to trzeba mu powiedzieć, nie o to mi chodziło, skoncentruj się na tym i na tym, chcę mieć takie, takie wiadomości. Ale to myślę, że w kolejnych filmikach będę mówiła o tym więcej na jakichś tam konkretnych przykładach. Jeśli chcecie więcej takich filmików, zostawcie komentarz, zaobserwujcie mnie. Na pewno się pojawię, na pewno się pojawię, ponieważ do końca grudnia planuję nagrywać właśnie takie filmiki. A co w kolejnym roku czas pokaże, bo w moim życiu szykują się zmiany, duże zmiany, nie wiem, czy będę miała dużo czasu na to, ale do końca grudnia na pewno będą się regularnie pojawiały filmiki na temat pracy z czatem GPT i jeszcze coś tam wymyślę. Także dziękuję za każdego lajka, dziękuję za każdy komentarz i mam nadzieję, że takie informacje są dla Was być może przydatne, a być może to jest taka fajna ciekawostka, którą jeśli nie teraz, to wykorzystacie kiedyś w przyszłości.